Wydawnictwo autorskie kropka p l. Jeśli chcesz wydać swoją książkę, zapraszamy do współpracy. Realizując swoje marzenie, pomagasz również nam zrealizować nasze marzenie, stworzenie wyjątkowego miejsca na wsi. Cichej, spokojnej, z dala od ludzi, z dużym ogrodem warzywnym, do którego każdy, również ty, będzie mógł przyjechać, odpocząć, zrelaksować się, pobyć z książką, czytać lub też pisać swoją książkę, albo brać udział w różnego rodzaju wydarzeniach kulturalnych, które chcemy w takim miejscu organizować. Podążaj za marzeniami. Siedlisko wydawnictwo autorskie kropka p l. Zapraszamy do współpracy wszystkich autorów i na kanał U Stęposzczaka. Posłuchaj. Cisza, spokój, przyroda, natura. Wydawnictwo autorskie kropka p l. Zrealizuj swoje marzenia i pomóż nam, naszemu wydawnictwu, zrealizować nasze, z którego również Ty będziesz mógł, będziesz mogła skorzystać, przyjeżdżając do nas, bo to również miejsce wspólnego wypoczynku, wspólnych spotkań.